Słuchaj, strasznie fajnie i bardzo mi się to podoba, bo jest między wami ogromna bliskość i no nawet jak razem zasypiacie, to ty ją przytulasz i tak dalej. I to wszystko jest naprawdę fajne. Jedyne co, to, że to jest 23:47, to już jest trochę późno. A kolejna rzecz to jest to, że wolałabym, żeby to było bez monitorów, w sensie bez ekranów.
Bez ekranu, tak.
Tak, bez ekranów, dlatego że to ma wpływ na to, że te dzieci później zasypiają, jeżeli wiesz, cały czas, dopóki już nie padną tak naprawdę przed tym ekranem tą bajkę czy tam cokolwiek oglądają.
Gasi ci tu lampeczkę? Mila. Gasi ci tu lampeczkę? Pooglądaj się, ale 5 minut i spać. Co? To już, bardzo proszę. No
Zobacz, ona ma tutaj jak w klubie nocnym. Wiesz, światła, kolorki, migający ekran, migające kolorowe lampki. To nie jest atmosfera, która sprzyja zasypianiu wieczorem i nie zmierza w stronę takiego, wiesz, wyciszenia przed snem.
Rozumiem.
Powinnaś dawno spać, babcia ci to mówi.
Wiesz, ma z każdej strony bodźce, które tak naprawdę są bardzo fajne, jakbyś jej chciała zrobić imprezkę z koleżankami. Natomiast wiesz, żeby zasnąć, to to absolutnie jej nie ułatwia zadania. To, co ci proponuję, to określone godziny chodzenia spać. Badania nawet pokazały, że dzieci do 10 roku życia, które chodzą późno spać, tam wiesz, po 21 i później, generalnie śpią krócej między 40 a 70 minut. Całościowo krócej śpią, a dodatkowo później zasypiają. I też niechętnie chodzą do łóżka. Ten problem też znasz, nie?
Tak.
Tak, że nie możecie, wiesz, nie możesz Milenki skierować w stronę łóżka, więc to jest jedna sprawa. Ograniczasz wszelkie urządzenia, które emitują niebieskie światło, no bo one też wprowadzają mózg w błąd, tak? Czy jest ciemno, czy jasno. W związku z czym bajka godzinę przed snem i czynności, które będą ją wyciszały, które będziecie wspólnie wykonywały przed snem. Więc proponuję wam, żebyście wymyśliły taką krainę, do której będziecie codziennie wieczorem się wybierać i przeżywać różne przygody. I będziesz w tej krainie zarówno autorką tej opowieści, będziesz zarówno ty, jak i Milenka. Czyli będziecie codziennie wieczorem tworzyły sobie taką historię i takie wspólne opowiadanie, tak? I będziecie się zatrzymywały na jakimś tam momencie i następnego wieczoru będziecie do tego wracać. To, co jest ważne, że jakby te wszelkie rzeczy, czyli bajka i tak dalej, wprowadzasz pół godziny przed tym, przed tą porą, przed którą byś chciała, żeby Milenka już spała. Okej?
Okej.
Dobra.